On za nami jest!
CTRL.
On za nami jest! Kurde! Witajcie wszyscy serdecznie. Inaczej planowaliśmy zacząć ten odcinek. Zapraszamy was do kolejnego epizodu Zagrajmy w Outlast.
Chcieliśmy się oświadczyć tej pani w sukience, ale zepsuł, on wszystko zepsuł.
No, tak romantycznie, ale no oj, nie wyszło.
Cholera! No, musisz iść! Iść! Musisz żwawiej, Wojcieszku.
A wyciągnij kamerkę.
Musisz żwawiej, Wojcieszku. Żwawiej. Cholera, już jest? Za późno. Z długo się certoliliśmy.
Ale ja nie możemy biegać.
No ja wiem, ale no kurde, musimy się od razu.
Kurde. Gramy w Outlast Whistleblower i goni nas pan gentleman.
I jest zajedwabiście nam idzie, jak widzicie.
No po prostu. Chyba że my czegoś nie ogarniamy i powinniśmy gdzieś skręcić.
Nie ogarniamy. No nie no, ale on jest dosłownie za nami chyba. No widzisz? On tam jest, my musimy iść stąd. Jak najszybciej.
Czyli co, baterii nie zbieramy?
Nie. Pierdolić baterię teraz. Idź, idź, idź.
Ale on nie idzie tędy. Kamera, bo ja nic nie widzę.
Kurna. Znowu zjebaliśmy.
No, nie ma szans. Nie ma szans.
Dobra, gdzie mamy iść? Tędy. Nie tędy.
Ja nigdy nie mówiłem, że tędy mamy iść.
No, nie możemy zawrócić.
Ty się tam obróciłeś.
Nie rozumiesz tego?
Ja nie powiedziałem, że mamy zawrócić, tylko to są drzwi po prawej.
No, czyli tam mamy iść. Nie ma drzwi.
Ale stamtąd przychodzi. Są drzwi.
Nie.
Kubusiu, nie fochaj się nam, nie byliśmy tam i baterię znaleźliśmy tam nawet. Wcześniej. Bo my wróciliśmy do punktu wyjścia.
Dobra.
Klucz. Idziemy. I kamerę od razu mi wyciągnij. Dobra. Teraz patrz. Tutaj, tutaj! I zamknij drzwi za sobą.
Dobra, idź.
W lewo.
Na pewno tędy?
W prawo nie ma nic.
No tu nie ma nic. Tam miałeś iść.
Tam nie ma nic też!
Nie ma tu nic.
Tam też nic nie ma! Chcę się pod biurkiem schować. Ale już nas znalazł. Tam nic nie ma! Mówię ci! Nie pamiętasz tego miejsca? Ziomuś! Halo! Tam tylko tablica była. Co robisz na mnie facepalma?
Anna Maria smutną ma twarz.
Chyba ryj.
I ja mam też teorię, że możemy wziąć tą baterię, bo nie zaczyna nas gonić, dopóki nie przepychamy tych...
Mam nadzieję, że wiesz, co mówisz. No dobrze, to najpierw bateria.
I tak się tu nie dostanie, i tak się tu nie dostanie. Bo te postacie nie potrafią przechodzić przez te myki. I wyjmij kamerkę mi od razu.
Mam nadzieję, że wiesz, co mówisz. A może jednak trzeba zawrócić, jak on sobie pójdzie i my tam wrócimy.
A zróbmy tak, że robimy tak, otwórz te drzwi.
No.
Czekaj. Gotowy?
A gdzie chcesz iść? Bo ja nie wiem.
Zawrócić. Tylko on tam się pojawia, nie? I my zawracamy. Prawo. O, mogę przyspieszyć w pewnym stopniu. W lewo. Co jest?
Gdzie my weszliśmy? Nie, nie. Ślepy zaułek, trzeba iść w prawo. Kurde.
Ale wiesz, o co mi chodzi? Bo on tam, pojawia się za nami, tak? Pod czym się cofa i nas obchodzi z tamtej strony. Ja chcę wyjść tam, żeby go sprowokować do tego, tak? A potem się cofnąć i tą samą drogą wrócić. Wiesz, o co mi chodzi?
Dobrze.
Nie wiem, czy mi się chce brać tą baterię. No a masz inny pomysł?
Nie mam. O, nie ma.
A może zapisało nam tą baterię? Zobacz. Zobacz. Kamera, halo.
A.
No, nie, nie zapisało. To nie wiem, co się stało.
Kurczę, no.
Czy próbujemy tam jakoś się przebić? Dobra, jedziemy. I zamykaj. Chyba nie zaskoczyło. Czekaj. Jeszcze raz. W lewo.
Myśmy zdążyli. To tu jest pojebany, teraz w prawo. Kurna!
W lewo!
Przyspiesz, przyspiesz.
Staram się w lewo od razu.
Kurde.
W prawo.
Jednak musimy tam iść.
Lewo. W lewo!
Jak w lewo?
Nie możemy tędy iść.
Dobra. Tu?
No ty nie! W lewo!
No. Ja nie wiem, bo ja nie pamiętam, gdzie szliśmy ostatnio. A, czyli dobrze idziemy.
Tędy. Teraz dobrze, w końcu. Ale wiesz co, gdyby nie ten myk, to by się nam nie udało. W lewo. Tutaj.
Okej, jest zapis. Fucking hell. Oh.
Ile emocji dostarcza ta gra.
Nie, ale wiecie co, moi drodzy, gdybyśmy nie zrobili tego zagrania, ja nie wiem, możliwe, że to Bóg, możliwe, że źle robiliśmy od początku, ale gdyby nie wyszło to zagranie, to byśmy nie dali rady.
Teraz skup się, gdzie mamy iść.
Tu bateria jakaś jest? Nie.
Nie ma.
Tutaj mamy kluczyk i... O kurde! Au!
To już nie nasza wina.
To już jest zaskryptowane!
I try and I try. You all betrayed me.
To są wszystkie twoje próby?
Like the rest of them.
Ale wiesz co, kobiety się tak nie zdobywa.
Każdy ma swoje sposoby, najwyraźniej.
Laski na niego lecą.
Czekaj, bądź gotowy. Do ucieczki w razie czego.
<laughs> Ja pierdzielę.
This is you on the honeymoon.
Kolesiowi w dekiel walnęło.
Anniversary.
Oh shit.
Hold still. God damn it, what are you?
Kłótnia małżeńska.
Dobrze, udało się. Już się bałem, że za późno zacząłeś misiać.
Zorientowałem się. Ja umiem miziać!
We could have been beautiful.
No, na pewno.
Oh shit. No i co, pacanie? I co, pizdo?
Nie trać głowy. O, ja bym mu jeszcze tam dodźgnął.
Ja bym wziął taki...
<laughs> I myszka, funkcja myszka.
<laughs> Dobra, idziemy. Teraz, tylko którędy teraz?
Jak ksiądz pokropił nasz związek.
Spójrz w prawo. Tędy?
A teraz możemy tam wrócić. Już mamy go z głowy.
O, fucking hell. Co to było? Za dużo jak dla mnie. A to chyba jeszcze nie koniec.
<laughs> No chyba nie. Ale mam nadzieję, że najgorsze za nami.
Czarno to widzę. Wiesz, nie możemy się za dobrze poruszać za bardzo. W prawo. W lewo.
I jeszcze kanibal tu przyjdzie.
Czekaj, mamy zapis.
O.
Ło. Zajebiście to wygląda. Ej, a czy to nie jest ten moment, w którym ten ksiądz się podpalił?
Ta chyba tak, bo to...
To równo...
Wiecie co, bo to jest chyba tak, że to nie jest całkowicie prequel.
To mówiłem na początku, że to na początku jest prequel, ale potem też
No, że to mniej więcej nie tym samym czasie mniej więcej to się dzieje, tylko ciut przed.
najprawdopodobniej jak potem... A, to potem powiem, <laughs> żeby nie spoilerować.
O, widzicie?
Kto to był?
Goście z latarką. Lewo spójrz. Nie, chyba nic nie będzie. Antyterroryści, nie? Ci z firmy Markow.
Fuck would do this to somebody. He even took his damn pants. Tell you one thing. I've seen more than enough dick involved in my
Idziemy dalej. To...
Widział więcej kutasów niż ma włosów na głowie.
<laughs> Ja wam powiem, ci antyterroryści, którzy zabili tego dziennikarza na początku, tak?
No.
Jak już przybyli, tak? To jest właśnie ten oddział, który przybył i właśnie czyści po Markowie. Nie, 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 nie możemy tędy iść, bo nas jak zobaczą, to nas zarąbią. Kurde, mi się wydawało, że ktoś za nami jest, tak?
Bateria? Jest bateria.
Ja pierdzielę, ale ta chora gra robi w głowie mętlik. I to jest motyw, kiedy najprawdopodobniej dziennikarz albo zginie, albo już jest bliski śmierci. Ksiądz już od jakiegoś czasu się pali. Kurde.
Ksiądz Martin.
O właśnie, widzisz laboratorium w piwnicy, tak? Wsparcie jakieś coś, tak? To wtedy był moment, kiedy zabili tego dziennikarza i Billy zaczął świrować znowu.
Mhm.
Wiesz, o co mi chodzi?
Mhm.
Lewo spójrz.
Pięknie się fajczy.
O, przepięknie.
<clears throat>
Czy coś jest przy wózku? O, nieważne.
Przy wózku? Nie, nie ma nic.
Nie wydawało mi się tylko. Nie, nic nie będzie. Lewo. I mamy zapis. Czy coś było jeszcze w tej grze? Chyba musimy się ukrywać jedynie przed tymi jeszcze antyterrorystami, bo oni chcą posprzątać tutaj. O kurde, to chyba skończymy dzisiaj. Już jest wschód słońca. W jedną noc to wszystko, ta cała masakra się odbyła.
<laughs> No.
W pewnym sensie, ja ci powiem, ten dziennikarz wszedł w najmniej...
Dziennikarz tu był!
Dziennikarz tu był, to jest ten telewizor.
No.
Zobacz te drzwi tutaj. Nie, to są te drzwi, te, przez które przechodziliśmy, tak?
Tak, tak.
Nie, to w prawo. To te kraty były wcześniej zamknięte, jak tu byliśmy. I przeszliśmy od tamtych zamkniętych drzwi tutaj. Ojeju. Znaczy wiesz, gdzie ta cała akcja, operacja to trwało od wielu, wielu... Może przesadziłem od wielu lat, ale wiecie, o co mi chodzi. Od jakiegoś czasu. Ale sama masakra z Billim i efekt tego trwała w jedną noc. Co to oznacza? To oznacza, że nasz dziennikarz miał też tu baterię zabrał.
Też tu był dziennikarz.
Tą właśnie. Zabrał, kurde, nam baterię. <laughs> Dziennikarz przejebanego pecha miał. Naprawdę.
Bo trafił akurat na noc tej masakry. O, pamiętasz? Tu się gościu zamknął w łazience, a po prawej były te drzwi do wentylacji.
Mhm. No, pamiętam.
To było wcześniej zamknięte. I spójrz w prawo. I stamtąd przez to... Stąd... Spójrz w górę. No nie, no. Gdzieś tam wychodziliśmy przez szyb wentylacyjny i tutaj będziemy...
No, był szyb.
A tutaj nie mogliśmy przejść.
A widzicie, jak was Wojtasze prowadzi? Co byście bez niego zrobili?
O, to jest <laughs> zajebista rekonstrukcja. Czekaj, chciałbym tu zobaczyć, czy powinniśmy iść. Nie. Powinniśmy na dół iść chyba. Nie, bez klamki. Tak, możemy biegać znowu.
<laughs> Nagle może biegać tej.
No właśnie, to jest trochę takie.
Trochę dziwne.
Tędy? Jest wyjście.
Wyjście!
Mr. Park. How the fuck?
Spieprzaj, dziadu.
Please?
Goń się, leszczu.
Jeremy Blair, mój przełożony. Człowiek, który z chęcią przyglądałby się, jak obdzierają mnie ze skóry. Posypują solą i gwałcą, byle dało mu to awans i kilka martini. Rany. Umiera, o ile już nie umarł. Próbuję mu współczuć. Naprawdę próbuję, ale nie ma mowy o tym, żebym zatrzymał mnie przed wydostaniem się z tego zapomnianego przez Boga miejsca. Liza, wracam do domu.
Lysa, lysa, idziemy.
O!
O! O, shit. Ej, no gościu, wrzuć na luz.
Billy! Yeah! Wee! Yeah!
Patrz, kręgosłup.
Fatality! Ha!
Fatality.
Finish him! Fatality. Kenshi wins. A, przepraszam, Billy wins.
<laughs> Mu kręgosłup rozrypało.
Oh shit.
Kurde, wyjdziemy stąd?
Zobaczymy.
Dziennikarzowi się nie udało. A czy nam się uda?
Dziennikarz biedny. Chociaż dziennikarz sam się prosił. Dziennikarz był, to wiesz, to był paparazzi, który właśnie wyciągał zawsze brudy różne. Więc nie lubię takich ludzi, więc no.
<laughs> Nie lubisz go. Nie lubisz go.
A ten był o wiele, ten pracownik o wiele bardziej pozytywną postacią. Wschód słońca.
Jest, wychodzimy stąd.
Nawet nie chcę się odwracać. Chciałem zaproponować, może się odwróć, ale nawet nie chcę się odwracać.
<laughs>
A widzisz, te ciężarówki dopiero tu wjechały, nie? Nie było tego.
No.
To jest samochód dziennikarza.
Patrz! No.
I dziennikarz taki miły zostawił nam kluczyki.
Yeah, wee!
Ui!
O kurde, nie wierzę. To jest takie nierealne. Oh shit, no chyba sobie jaja robicie.
Że też kurde jeszcze dał radę po...
Oh shit.
Co to? To jest Billy?
Chyba tak.
Spierdzielaj, koleś!
A wiesz, że mam teorię? Bo nie wyglądał jak Billy. Wyglądało jak ciało, w którym był Billy. Jest taka teoria w internecie, to jest taka ciekawostka dla was wszystkich, że jak dziennikarz był wtedy, Billy szamotał dziennikarzem, to w niego wszedł.
Wszedł w niego!
There's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
To co robimy?
On decyduje. No nie, zrzucili na nas odpowiedzialność! Nie, nie ma chuja. <laughs> Nie. Dobra.
Wciskaj.
To jest jego problem. <laughs>
Document received.
To jest jego problem, nie nasz.
<laughs> Jego problem, nie nasz. O.
Zajebiście, gierka dobra.
Dobra, mocna w chuj.
Dobra i wcale nie gorsza od podstawki. Nie.
Jezu, ten motyw z Bruce Kińskim.
Prześcignęli samych siebie <laughs> tą sceną z gentlemanem.
No to czekaj na Outlasta 2.
Gentleman.
Będzie Outlast 2, planujemy nagrać. Kiedy dokładnie będzie, jeszcze nie znamy premiery i o czym będzie też nie wiemy dokładnie, ale taki sukces miała ta gra, że oni się zdecydowali na kontynuację i nie mogę się jej doczekać, naprawdę.
No.
Taka teoria spiskowa. W momencie zanim nas zabili, dziennikarza w podstawce, Billy wszedł w dziennikarza, tak? I potem się okazało, że mimo że zabił tego ciało Billy'ego, to Billy przeżył, bo zabił tych antyterrorystów, jak nas postrzelili. Najprawdopodobniej staliśmy się nowym medium dla... Dziennikarz stał się nowym medium dla Billy'ego. I o co chodzi? Jest teoria spiskowa, że dziennikarz jest... Znaczy przeżył, to organizm jakby żyje, ale sam umysł, że się tak wyrażę, i duszy nie ma już, ten dziennikarz, a zostało ciało przejęte przez Billy'ego. I to, co tam było, to był ten dziennikarz. Billy w dziennikarzu. Bo widziałeś, nie przypominało to identycznie Billy'ego, to była sylwetka w tym cieniu.
Po prostu zabił tego skurwiela, nas oszczędził. Może coś w tym jest.
No to dobra, to jest inny temat.
<laughs> No ale może dlatego, że to był on, dziennikarz.
Nie, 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 nie. To był, mówię, dziennikarz, umysł dziennikarza już nie żyje. Billy przejął ciało.
No tak.
To nie tak działa.
<laughs>
No, niestety nie tak działa. Ach, gra smaczna.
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 Dobre. Nie no, naprawdę wyśmienita gra i lepsza chyba nawet.
Wcale nie gorsza od podstawki. Ich no chyba lepsza <laughs> nawet.
Krótsza.
Krótsza, ale lepsza.
I teraz co? Czekamy na kontynuację.
No i nasz następny projekt to jeszcze wam damy znać.
O Jezus Maria. Po prostu...
Jeszcze nie wiemy, co nagramy po Whistleblowerze, po Gwizdowydymaczu.
Ale na razie kończymy z horrorami.
Możliwe, że Dead Space albo Bioshock.
Nie, nie, zróbmy przerwę od horrorów. Nagrajmy może coś lżejszego.
No co? No ciekawe co, Super Mario.
No nie, no Bioshocka na przykład, ale nie, Jezus Maria. Nerwy mam szargane po obu tych.
Dobra, jeszcze zobaczymy, damy wam znać, wyczekujcie zwiastun kolejnego projektu.
I do zobaczyska w kolejnych planach wyzwania Wszechkapusty. Wszystko idzie zgodnie z planem. Krzyż spłonął. Buch.